Arena Legionowo jest coraz częściej wybierana przez reprezentację Polski w grach zespołowych na miejsce zgrupowań i sprawdzianów przed ważnymi imprezami międzynarodowymi. W ubiegłym roku przed Mistrzostwami Europy w Legionowie trenowali koszykarze, a reprezentacja Polski siatkarzy rozegrała w Arenie dwa ostatnie mecze sparingowe przed Pucharem Świata. W styczniu do Legionowa przyjechali piłkarze ręczni, którzy w niedzielę rozpoczęli rywalizację o medale Mistrzostw Europy i kwalifikacje olimpijskie.
Zawsze szukamy takich ośrodków lub takiego miejsca, gdzie ze względu też na geografię, jeżeli chodzi o podróże, lotnisko, wiadomo, też dojazd trochę do Warszawy jest na pewno utrudniony, ale przede wszystkim tutaj mamy pewien spokój. To, co Pan mówił o tych dojazdach, to nam nie przeszkadza. Jest to też jakimś tam zmiennością w ciągu dnia, a przede wszystkim tutaj na sali też są grupy sportowe, siatkówka, piłka ręczna, więc jesteśmy jakby w swoim żywiole, a mamy bardzo fajny obiekt i jest to trochę mimo wszystko obok wielkiego miasta, ale z boku.
Arena znakomicie wpisuje się w wymagania reprezentacji nie tylko piłkarzy ręcznych, ale także innych halowych gier zespołowych. Trener Bogdan Wenta był bardzo zadowolony z warunków treningowych, jakie zastał w Legionowie.
Bardzo fajny obiekt, myślę nawet do jakichś sparingów. Nie jest to wielka hala, ale jest z pewnością wystarczająca dla naszej dyscypliny, do takiego kameralnego grania, do treningu doskonała, wszystko w zasięgu. Liczyliśmy, że siłownia będzie też wykończona tutaj na miejscu, ale mam nadzieję, że następnym razem już będzie tutaj troszeczkę trzeba było improwizować, ale ogólnie bardzo dobre warunki.
W środę reprezentacja piłkarzy ręcznych postanowiła zrobić niespodziankę legionowskim kibicom, organizując trening otwarty. Zainteresowanie było ogromne. Na trybunach pojawiło się około 1200 kibiców.
Jesteśmy zaskoczeni, że tyle ludzi przyszło, trochę się cicho zrobiło na treningu, bo zawodnicy byli na początku troszeczkę speszeni tą ilością ludzi, bo słyszeliśmy, że mają przyjść jakieś młode grupy, ale jesteśmy zaskoczeni, że takim rezonansem, serdeczne dzięki i miejmy nadzieję, że to zmobilizuje jeszcze zespół do lepszej walki na mistrzostwach.
Po treningu kibice mieli możliwość rozmowy z trenerem i zawodnikami oraz zdobycia autografów gwiazd polskiej piłki ręcznej. Jedynym zmartwieniem Bogdana Wenty był brak kilku kadrowiczów, których wykluczyły ze zgrupowania kontuzje.
Kontuzje niektórych, czyli ich nieszczęścia, są szansą dla następnych, więc a naszym obowiązkiem jest skoncentrowanie się na tych zawodnikach, których mamy do dyspozycji, a tym, których nie ma, życzyć szybkiego powrotu do zdrowia.
My również życzymy kontuzjowanym zawodnikom szybkiego powrotu do zdrowia, a reprezentacji złotego medalu, który oznaczałby wywalczenie kwalifikacji olimpijskiej lub miejsca gwarantującego udział w turniejach kwalifikacyjnych.